Wartości wcześniej marginalnych subkultur związanych ze sterydami przeniknęły do mainstreamu. Rozkwitły w mediach społecznościowych, równocześnie z zanikiem kulturowego tabu wokół dragów i medycznych wspomagaczy. Efekt? Coraz więcej młodych mężczyzn czuje się zachęconych do przekraczania naturalnych limitów w sposób, który poprzednim pokoleniom wydawałby się przerażający albo patologiczny. Tak brzmi fragment artykułu opublikowanego na łamach The Guardian, który podejmuje bardzo poważny problem, bowiem to, co dawniej uznano by za kompletne szaleństwo, dziś często bywa postrzegane jako normalna ścieżka progresu na siłowni, być może nawet jedyna słuszna. Można powiedzieć, że doszliśmy do takiego absurdu, że natural oznacza kogoś mniej wartościowego i słabszego psychicznie. Tego, któremu brakuje odwagi, by przekraczać bariery swojego organizmu. Dzisiaj to naturale muszą udawać, że są na dopingu, a nie odwrotnie. Nasuwa się zatem pytanie, czy naturalność to może być powód do wstydu? Suplementy K F D kupisz taniej z kodem stalowy. Niedawno nawet ekipa W K uruchomiła nową serię swego rodzaju teleturnieju, w którym osoby nie będące na dopingu muszą przekonać jury, czyli zarząd W K Dzik, że są na towarze. Z jednej strony, realizując tego rodzaju program, najwyraźniej przełamują tabu i swobodnie wymieniają się swoimi opiniami na temat cech charakterystycznych osób będących na dopingu, a z drugiej, w odcinku, w którym brały udział kobiety, ekipa nie wytypowała jako będącej na dopingu zawodniczki, która ewidentnie wyróżniała się na tle pozostałych swoją masą mięśniową. Trochę tak, jakby jednak bali się nazywać rzeczy po imieniu, by nie dawać widzom do zrozumienia, że formy naturalne mocno odstają od tych na dopingu. Przez to tak naprawdę uzyskali odwrotny efekt, ponieważ znakomita większość widzów właśnie tym bardziej zwróciła uwagę na to, że dziewczyna będąca na dopingu znacząco wyróżnia się od pozostałych i wybór jest wręcz oczywisty. Być może mogło to sprawić, że niektóre osoby tym bardziej zdały sobie sprawę, że forma na towarze, a forma naturalna to są dwie różne rzeczy, chociaż trzeba przyznać, że pozostałe naturalne zawodniczki wyglądały znakomicie. Nie chcę przypisywać ekipie W K złych intencji, tylko raczej zwracam uwagę na to, jak w ostatnim czasie strywializowało się pojęcie brania dopingu i jak generalnie bycie na sterydach przestało już być tematem tabu.
Na wakacje formę zrobić, więc od trzech miesięcy na Anawarze jestem.
Trzy miesiące.
Trzy miesiące?
Trzy miesiące? Trzy?
Abstrahując od ekipy warszawskiego koksu, fitnessowej części internetu, zwłaszcza na zachodzie, wraz z rozluźnieniem podejścia do dopingu pojawiło się zjawisko, które można nazwać natty shaming, czyli wyśmiewanie osób trenujących na czysto.
Tak naprawdę w pewnych kręgach określenie natty może być traktowane jako obelga, bowiem w praktyce oznacza osobę, która osiąga przeciętne wyniki, bo nie bierze towaru. Prawda jest taka, że rzeczywiście doping może pomóc w osiągnięciu spektakularnej formy, ale zanim dojdziesz do momentu, w którym uznasz to za jedyne słuszne rozwiązanie, spróbuj zmaksymalizować naturalny potencjał swojego organizmu. Być może okaże się, że tak naprawdę w ogóle przestaniesz myśleć o jakichkolwiek środkach, gdy tylko wyciśniesz, co się da ze swoich naturalnych możliwości. Żeby tego dokonać, potrzeba jednak dopięcia wielu aspektów okołotreningowych, a przede wszystkim mieć skuteczny plan dopasowany do Twoich aktualnych możliwości i predyspozycji. W klubie Stalowej Formy udowodnisz przede wszystkim samemu sobie, że da się rozwijać naturalnie. Opracujemy efektywny plan, będziemy monitorować Twoje wyniki i pomożemy Ci osiągnąć wymarzoną sylwetkę bez zbędnego narażania zdrowia, bowiem najlepszym potwierdzeniem naszej skuteczności są właśnie przemiany naszych podopiecznych. Aby zacząć swoją transformację, skorzystaj z linku w opisie i wejdź na stalowy szok kropka p l. Można również wysnuć wniosek, że zjawisko w cudzysłowie odwróconego body shamingu stało się naturalnym elementem kultury internetowej, zwłaszcza w kręgach fitness. O ile obrażanie ludzi otyłych już od dawna jest zjawiskiem regularnie piętnowanym, tak wyśmiewanie facetów, którzy pomimo wieloletniego trenowania na siłowni wyglądają przeciętnie, można powiedzieć chudo, jest czymś nie tyle co normalnym, ale na pewno nie budzi tyle kontrowersji, a przecież rozpowszechnianie się natty shamingu może być fatalne w skutkach. Wiele osób, zwłaszcza młodych chłopaków, może zacząć myśleć, skoro wszyscy biorą, to dlaczego ja mam być gorszy? Czy naprawdę bycie naturalnym oznacza bycie skazanym na przeciętność? Społeczna presja, by nie odstawać, może popchnąć wielu w kierunku drogi na skróty, a za rozpowszechnianie się takich zjawisk prawdopodobnie głównie odpowiadają media społecznościowe. Jak pokazuje badanie sprawdzające wpływ czasu spędzonego przed ekranem na rozwój zaburzeń w postrzeganiu swojej masy mięśniowej, większy całkowity czas spędzony przed ekranem wiązał się z większymi objawami dysmorfii mięśniowej. Co więcej, korzystanie z mediów społecznościowych było najsilniej związane z objawami zaburzeń w postrzeganiu swojej masy mięśniowej wśród młodych mężczyzn. To badanie tylko potwierdza wyraźnie widoczne zjawisko, które motywuje do sięgania po doping coraz większe i często coraz młodsze grupy społeczne. Doszło do tego, że w internecie pojawili się nastoletni influencerzy, którzy wręcz szczycą się braniem towaru, tak jak na przykład Cody Kopa, który zupełnie świadomie korzystał ze środków dopingujących w wieku czternastu lat, żeby wybić się ponad, w cudzysłowie, przeciętność.
Can hold You?
Sixteen.
sixteen? But are you natty or not, bro? You're looking jacked?
Not natty.
You're not, really?
Not natty.
Piętnasto- i szesnastolatkowie bez cienia skrępowania przyznają się do stosowania środków dopingujących, tak jakby to była jedyna sensowna droga do progresu. W przestrzeni internetowej dochodzi nawet do takiego absurdu, że sportowcy promujący naturalność są piętnowani, ponieważ znaczna część fitnessowej społeczności, widząc wszędzie dookoła samych sterydziarzy, wychodzi z założenia, że przecież to niemożliwe, że akurat ci tak dobrze wyglądają naturalnie i na pewno muszą coś brać. Przez to właśnie kreuje się przekonanie, że każda świetna sylwetka musi oznaczać doping, co z kolei rodzi pewien paradoks, a mianowicie skoro prawdziwi naturale są oskarżani o kłamstwo, to tak naprawdę co stoi im na przeszkodzie, by faktycznie przejść na ciemną stronę, skoro i tak nikt im nie wierzy. Tak zamyka się błędne koło. Wydaje się to wręcz nieprawdopodobne, że są takie osoby jak na przykład Jeff Nippard, który trenuje kilkanaście lat naturalnie i przez ostatni rok zbudował tylko kilogram masy mięśniowej, dopinając dosłownie każdy detal swojego życia pod rozwijanie sylwetki. Mimo to nadal twierdzi, że pozostanie naturalem, a przecież gdyby tylko chciał, mógłby wejść na cykl, a jego forma mogłaby eksplodować, tak jak podczas pierwszego roku treningu. Myślę, że w dzisiejszym świecie tym bardziej takim osobom należy się szacunek za wytrwałość i siłę charakteru, czyli tego rodzaju cechy, które na przykład taki Togi widział tylko w telewizji, kiedy to akurat leciał jakiś stary western.
Ty kurwa wioskowy idioto.
Omówiliśmy sobie te najbardziej oczywiste czynniki wpływające na postrzeganie naturali jako gorszych, marnujących czas, ale są też inne elementy naszej kultury pośrednio wpływające na generowanie szkodliwych trendów. Na szczególną uwagę zasługuje zjawisko boomu na T R T, czyli terapię zastępczą testosteronem. Pierwotnie była ona przeznaczona dla mężczyzn z poważnym niedoborem hormonów, na przykład starszych panów po andropauzie, cierpiących na klinicznie niski testosteron. Tymczasem dziś T R T stało się niemal modnym trendem wśród młodych facetów, którzy tak naprawdę mają mnóstwo naturalnych możliwości na podniesienie swojego poziomu testosteronu. Zresztą sam zrobiłem kurs, który pomaga moim podopiecznym zwiększyć zawartość teścia w organizmie i tym samym poprawić jakość życia, ponieważ zjawisko spadających poziomów męskiego hormonu rzeczywiście jest faktem. Natomiast bardzo często sięgnięcie po terapię zastępczą w przypadku młodych ludzi jest absurdalną drogą na skróty. Ogólnie w samym zamyśle taka terapia jest bardzo dobrym rozwiązaniem, szczególnie w przypadku niektórych osób, które takiego wsparcia potrzebują, a ich naturalne możliwości są mocno ograniczone. Niestety faktem jest, że teraz T R T to po prostu bardzo intratny biznes i dlatego tak zwane lecznicze dawki teścia spopularyzowały się wśród społeczności fitness.
W Stanach Zjednoczonych to już potężny przemysł. Jak podaje C B C News, liczba recept na T R T wzrosła siedem i trzy dziesiąte miliona w dwa tysiące dziewiętnastym roku do ponad jedenastu milionów w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Powstały tysiące klinik i startupów telemedycznych sprzedających testosteron niczym zwykły suplement. Droga na skróty tak naprawdę jeszcze nigdy nie była tak łatwo dostępna, a popularyzacja terapii zastępczej z pewnością przyczynia się do popularyzacji brania sterydów w imię dobrej kondycji psychofizycznej. Być może jest też tak, że rosnąca akceptacja dopingu idzie w parze z liberalizacją podejścia do innych używek. Społeczeństwa Zachodu stały się zdecydowanie bardziej tolerancyjne wobec marihuany czy też mikrodozowania psychodelików. Oczywiście nie twierdzę, że karanie ludzi za posiadanie minimalnej ilości suszu roślinnego na własny użytek to coś dobrego, ale staram się przedstawić szerszy obraz, na którym może okazać się, że całe życie społeczne to system naczyń połączonych i nie można udawać, że pewne jego elementy nie oddziałują na inne. Co więcej, skoro coraz częściej pozwalamy sobie na ulepszenie ciała za pomocą na przykład zabiegów medycyny estetycznej i farmakologii, to czy nie może być tak, że de facto zacieramy granice między dopingiem a innymi nielegalnymi środkami? W U S A aktualnie trwa straszliwa epidemia opioidowa. Syntetyczny fentanyl zbiera śmiertelne żniwo, a rocznie umiera z przedawkowania ponad sto tysięcy Amerykanów, głównie wskutek właśnie fentanylu i pokrewnych substancji. Czy jest to takie niemożliwe, że w obliczu takiej plagi społeczność fitness również mogła się znieczulić na widok tego, że ludzie często bezrefleksyjnie faszerują się chemią? Nawet jeśli takie zjawisko ma głównie miejsce w Stanach Zjednoczonych, to pamiętajmy, że to właśnie stamtąd wychodzą wszystkie trendy, i te dobre, i te złe. Dobrym odzwierciedleniem zjawiska kreowania trendów może być branża filmowa, w której to właśnie z Hollywood wychodzą wzorce na resztę świata. James Bond, którego w latach sześćdziesiątych grał Sean Connery, był szczupły i subtelnie umięśniony. Natomiast Bond z lat dwa tysiące plus ma ewidentnie ponadprzeciętną sylwetkę, co wynika nie tylko z faktu posiadania dobrej genetyki, jak w przypadku Seana Connery, ale z wielu godzin spędzonych na siłowni i prawdopodobnie stosowania wspomagania farmakologicznego. Przykłady moglibyśmy mnożyć. Postać Batmana również ewoluowała przez lata, bowiem kiedyś szczupły Adam West, wcielający się w człowieka nietoperza w latach sześćdziesiątych, był odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu. Teraz pewnie zostałby wyśmiany, gdyby zestawić go z solidnie napakowanym do roli Christianem Bale'em. Nie chciałbym, żeby ten materiał miał jedynie negatywny wydźwięk, więc warto teraz przytoczyć kilka faktów, które pozwolą wielu z nas mimo wszystko odetchnąć z ulgą. W dalszym ciągu zdecydowana większość osób na siłowniach to wciąż naturalni trenujący. Rzeczywiście sterydziarze robią zdecydowanie największy szum wokół siebie, a zwłaszcza jak głośno akcentują robienie swojej serii i równie głośno rzucają hantlami o ziemię.
Mimo to statystyki są bezlitosne, bowiem globalne badania wskazują, że w całej populacji sterydy anaboliczne przynajmniej raz w życiu brało około trzy i trzy dziesiąte procent ludzi, w tym około sześć procent mężczyzn i tylko jeden i sześć dziesiątych procent kobiet. Oznacza to, że ponad dziewięćdziesiąt procent mężczyzn i dziewięćdziesiąt osiem procent kobiet nigdy nie miało do czynienia z dopingiem. Zapewne w środowisku kulturystycznym te odsetki są wyższe, ale jeśli doliczymy wszystkich miłośników fitnessu, biegania, crossfitu, sportu walki, to otrzymamy jasny wynik, że zdecydowana większość z nich trenuje naturalnie. Trening naturalny uczy pokory i cierpliwości, ale co najważniejsze, daje ogromną satysfakcję. Każdy dołożony kilogram na sztandze smakuje lepiej, tak jak każdy centymetr w obwodzie ramienia. Bycie naturalem to akt buntu wobec drogi na skróty. To jest jak powiedzenie światu: wiem, że mogę iść na łatwiznę, ale wybieram trudniejszą ścieżkę, bo zapewni mi ona coś więcej niż tylko chwilową satysfakcję. Paradoksalnie w dzisiejszych czasach to postawa buntownika wydaje się być tą właściwą. Warto więc podkreślić, bycie naturalem absolutnie nie jest powodem do wstydu. Napisz w komentarzu, czy momentami odczuwasz presję sięgnięcia po doping, a jeśli tak, to co sprawia, że nadal jesteś po jasnej stronie mocy? To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.